Ta osoba będzie wręczać nagrodę. Ja później będę Państwu szczegółowo opowiadać. Tak.
Gadu, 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 gadu nocą. Baju, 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 baju cię.
Klub w powiecie koneckim Czytelnicy Echa Dnia nie oddali głosów na lokale.
Proszę Państwa, jest jeszcze wiele do zrobienia z tego, co widzieliśmy dzisiaj na talerzach, więc oczywiście podbieraliście wiele nagród. Najważniejsi dla mnie wystąpią za chwilę, bo to są ci, co gotują. Na pewno, na pewno, z tego co już wiem, to na pewno będzie druga edycja w przyszłym roku. Myślę, że no dla mnie to jest żaden problem przyjeżdżać do Państwa, z tego względu, że ja co roku już od czterech lat ziemię świętokrzyską wybrałem jako swój wypoczynek.
Od września dwa tysiące ósmego roku Sztandar-, sztandarowym produktem, przypomnę, ostrowieckiej pizzerii na Maxa jest Pizza Boss, która sprzedaje seria Da Grasso w Starachowicach. Zapraszamy na scenę pana Arkadiusza Skrzypczaka właśnie.